Cześć, witajcie w nowym filmie. Wierzcie lub nie, ale ludzie plasują się nisko na liście stworzeń, które stanowią największe zagrożenie dla własnego gatunku. Zobaczysz, że zwierzęta mogą być tak samo, a nawet bardziej brutalne i okrutne w porównaniu do ludzi. Dzisiaj pokażemy Ci 10 zwierząt, które potrafią zabijać swój własny gatunek. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Oprócz ludzi, szympansy są jednymi z niewielu naczelnych na świecie znanych z okrucieństwa wobec własnego gatunku. Kiedyś sądzono, że agresywne zachowanie szympansów wynikało z winy ludzi i niszczenia ich siedlisk i pożywienia. Jednak nowe badania pokazują, że agresja ta jest spowodowana selekcją naturalną i walką samców o terytorium i władzę. 92% ataków szympansów pochodzi od samców. Chociaż rozumieją, a nawet opłakują śmierć szympansa, równie dobrze mogą zmienić swoje zachowanie o 180 stopni. W ich świecie zwiększa to szanse na dodatkowe pożywienie i terytorium. W społecznościach, w których żyją, grupy samców zazwyczaj strzegą swojego terytorium. Jeśli napotkają szympansa z innej społeczności, dochodzi do przemocy. Naczelne są również znane z tego, że zwracają się przeciwko członkom własnej społeczności, a nawet własnym przywódcom. Numer 9. Jedną z najgorszych rzeczy, jaką możesz spotkać na wolności, jest samiec modliszki. W przypadku, gdy nie jesteś zaznajomiony z ich zwyczajami, modliszki są łowcami z zasadzki. Oznacza to, że kamuflują się, aby ukryć się do czasu, gdy będą mogły złapać niczego niepodejrzewającą ofiarę. Samice są zwykle dużo większe i silniejsze od samców, a także dużo bardziej bezwzględne. Jeśli samiec zbliży się do samicy, istnieje około 25% szans, że zostanie przez nią zjedzony. Uważa się nawet, że samiec modliszki jest główną ofiarą dla samic. Samice postrzegają swoich samców jako niezawodne źródło pożywienia. Zwykle dzieje się to podczas lub po godach, a naukowcy odkryli, że liczba jaj produkowanych przez samice wzrasta po tym brutalnym akcie. Numer 8. Szynszyle małe prowadzą dość trudne życie. Te puszyste gryzonie pochodzą z gór Andów w północnym Chile i żyją na wysokościach do 5000 metrów. W związku z tym muszą przetrwać w bardzo niskich temperaturach. Wysoka temperatura i wilgotność sprawiają, że są one również podatne na udar słoneczny. Są gatunkiem zagrożonym z powodu dużego popytu na ich wyjątkowe, miękkie futro. Innym stałym zagrożeniem jest to, że muszą się martwić, że zostaną zaatakowane przez członków własnego gatunku. Zwierzę to jest również trzymane jako zwierzę domowe. Lepiej jednak nie mieć dwóch sztuk naraz. Samice są znane z tego, że są niesamowicie agresywne w stosunku do innych samic. Więc nie popełnij błędu z tymi zwierzętami. Będą walczyć do końca.
Numer 7. Krokodyle są tak samo brutalne i bezwzględne, jak sugeruje ich reputacja. Mają nawet porę roku, w której znane są z tego, że często zjadają siebie nawzajem. Jest to pora mokra, która trwa od września do marca. Dominujące samce krokodyli często atakują inne samce, aby bronić swojego terytorium. A jeśli krokodyl widzi innego krokodyla i wygląda na to, że to jedyna zdobycz, jaką zdobędzie tego dnia, nie będzie miał nic przeciwko polowaniu na siebie nawzajem. Jeśli napotka mniejszego krokodyla, poczuje chęć pokazania dominacji i wyeliminowania konkurencji. Wierzcie lub nie, ale podczas gdy samice krokodyli są znane z tego, że są stosunkowo dobrymi matkami, ojcowie z pewnością nie. Podobnie jak rekiny, będą one również jeść własne młode. Numer 6. Większość ludzi pomyśli, że surykatki są słodkimi i nieszkodliwymi zwierzętami. Są wręcz uwielbiane, głównie ze względu na ich kociopodobny rozmiar i uroczą postać Timona w Królu Lwie. Jednak ludzie nie wiedzą, że surykatki są najbardziej złośliwymi i morderczymi ssakami na świecie. Kiedy następnym razem pomyślisz, że są urocze, kiedy stoją na tylnych łapach, aby obserwować na przykład sawannę, nigdy nie zapominaj, że te urocze ssaki nie wstydzą się atakować siebie nawzajem. Surykatki żyją w grupach z dominującą samicą. Jedna na 5 surykatek zostaje porzucona przez przedstawicieli własnego gatunku. Dominująca samica czyni swoją życiową misję, aby uniemożliwić innym, słabszym samicom kopulację. Jeśli już tak się stanie, dominująca samica nie odpuszcza. Atakuje, a nawet zjada młode, aby zwolnić zasoby dla własnego potomstwa. Numer 5. Węże są szczególnym rodzajem zimnokrwistych wrogów własnego gatunku. Wężem najbardziej znanym z tego czynu jest kobra królewska. Kobry królewskie są najdłuższymi jadowitymi wężami na świecie. Ich specjalnością jest zjadanie innych węży. Dzięki swojemu jadowi i sile mogą z łatwością pokonać większość napotkanych węży. Walka o ich życie zazwyczaj kończy się w ciągu pół godziny. Dzięki swojemu jadowi węże raz po raz udowadniają, że to one rządzą na swoim terytorium. Nie przeszkadzają im zapasy na ziemi, agresywne ataki w powietrze i splataniu się w walce o samicę lub posiłek. W niektórych przypadkach walka ta kończy się zjedzeniem jednego z węży. Większość walk odbywa się między dwoma samcami, ale są one również znane z ataków na samice z jajami i eliminowanie potomstwa swoich rywali. Numer 4. Gazele już są codziennie zagrożone przez prawie każde inne zwierzę, więc czy naprawdę powinny się bać siebie nawzajem? Odpowiedź brzmi tak. Gazele są zagrożeniem dla własnego przetrwania. Fakt, że żyją na otwartych przestrzeniach i równinach sprawia, że są doskonałą zdobyczą dla głodnych gepardów, dzikich psów czy innych gazel.
Chociaż ich niesamowita szybkość pozwala im zazwyczaj uniknąć większości drapieżników, nie da się uciec przed równie szybkim zwierzęciem. Gazele chcą pokazać swoją dominację, a walki, zwykle między młodymi samcami, trwają aż do śmierci. Jeśli żaden z nich się nie wycofa, sprawy eskalują i wykorzystują swoje rogi, by zderzyć się ze sobą w brutalnej walce, której oglądanie nie jest przyjemne. Wpadają na siebie, aż w końcu jeden z nich się wycofuje lub nie może wstać. Numer 3. Eksperci czasem mówią, gdyby kolibry były tak duże jak strusie, świat byłby w tarapatach. Nie pozwól, aby ich uroczy wygląd cię oszukał, ponieważ te małe ptaki mają jeden z najbardziej wrednych temperamentów i nawyków. Jeśli czują, że ich gniazdo lub obszar karmienia jest zagrożony, dla ich wrogów to koniec. To zachowanie nie ma zastosowania tylko do jednej płci. Samice są bardziej agresywne w pobliżu ich gniazda. Samce są bardziej agresywne w pobliżu obszarów żerowania. Używają swoich igiełkowatych dziobów i ostrych jak brzytwa pazurów. Co zaskakujące, ich intencją podczas walki zazwyczaj nie jest walka do końca. Chcą tylko przestraszyć lub zastraszyć innego kolibra. Ale jeśli nie chce się poddać, to nie ma innej opcji. Numer 2. Oto czarna wdowa, pająk występujący głównie w Stanach Zjednoczonych i Meksyku. Ten przerażający pająk należy do rodziny omatnikowatych i może osiągnąć prawie 4 cm długości. Ten jadowity pająk jest znany z reputacji samicy. Po godach często atakuje samca i zabija go. Stąd nazwa czarna wdowa. Inny gatunek, zachodnia czarna wdowa, nie atakuje swojego partnera w ogóle. Istnieją jednak dwa gatunki wdów, które zasługują na swoją reputację. Brązowa i australijska wdowa. I tak, zachodnia czarna wdowa czasami zjada samca, ale nie z takiego powodu jak myślisz. W rzeczywistości zjadają one samce, ponieważ mylą je z jedzeniem. Jeśli samiec wejdzie do jej sieci, a ona jest głodna, przedkłada jedzenie nad kopulację i rzuca się na każdą zdobycz. Dla pająków rozmiar nie ma znaczenia. Numer 1. Lwy to najbrutalniejsze drapieżniki na świecie. Atakowanie własnego gatunku nie jest wyjątkiem. W rzeczywistości jest to dla nich normalne zachowanie. Istnieje wiele sposobów, na które lew kieruje swoją agresję w stronę innego lwa. Zazwyczaj jest to chęć pokazania, kto jest bardziej dominujący w połączeniu ze złym i gwałtownym temperamentem. Poza walkami o terytorium, samce lwów są znane z agresji wobec samic. Jeśli lwica odmówi kopulacji, nie pozwoli jej łatwo odejść. Z drugiej strony, samice lwów mogą zrobić to samo z samcami, gdy się zdenerwują. Ale prawie zawsze, gdy nowa grupa samców przejmuje stado, ich pierwszą rzeczą jest wyeliminowanie wszystkich młodych w stadzie. Dzieje się tak, ponieważ widzą je jako stratę energii i nie chcą ryzykować, że samice będą z nimi kopulować. Które zwierzę jest według Ciebie najbardziej bezwzględne? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.